Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, z naszej kaplicy rekolekcyjnej w Długopolu łączymy się z naszymi braćmi, siostrami, którzy tworzymy naszą rodzinę Różańca bez Granic na wspólnej popołudniowej modlitwie. Chcemy uwielbić Boga za dobro, którego On nam nieusta- nieustannie udziela. Na początku naszej wspólnej modlitwy wsłuchajmy się w głos świętej siostry Faustyny. Z dzienniczka w numerze sto czterdziestym szóstym Czytamy: Dusza zbroi się przez modlitwę do walki wszelakiej. W jakimkolwiek dusza jest stanie, powinna się modlić. Musi się modlić dusza czysta i piękna, bo inaczej utraciłaby swą piękność. Modlić się musi dusza dążąca do tej czystości, bo inaczej nie doszłaby do niej. Modlić się musi dusza dopiero co nawrócona, bo inaczej upadłaby z powrotem. Modlić się musi dusza grzeszna, pogrążona w grzechach, aby mogła powstać. I nie ma duszy, która by nie była obowiązana do modlitwy, bo wszelka łaska spływa przez modlitwę. W tej godzinie Bożego Miłosierdzia chcemy Bogu dziękować za dar wiary, którą otrzymaliśmy, ale jednocześnie też pragniemy prosić dobrego Boga, aby ta wiara nieustannie wzrastała, by ta gleba naszych serc była żyzna, a nie zapełniona chwastami, skałami. Chcemy prosić za wszystkimi grzesznikami, szczególnie tymi najbardziej zatwardziałymi, trwającymi w grzechach ciężkich. Polecamy Tobie, Panie Jezu, wszystkich, którzy trwają w nałogach, złych przyzwyczajeniach i prosimy Cię o wolność dla nich. Polecamy Ojca Świętego Papieża Franciszka, który już jutro w czasie inauguracji rozpocznie swoją pasterską posługę. Polecamy naszą Ojczyznę w przeddzień podejmowania ważnych decyzji, wyborów. Polecamy wszystkich chorych, cierpiących, naszych bliskich, tych, których nosimy w naszych sercach, tych, którzy prosili nas o modlitwę, tych, którym tę modlitwę obiecaliśmy, jak również tych, którzy modlą się za nas. Polecajmy konających, przeżywających czyściec i naszych bliskich zmarłych. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, w święty Kościół powszechny, w świętych obcowanie, w grzechów odpuszczenie, w ciała zmartwychwstanie,
żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego Świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Nasze błaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. Jezu, ufam Tobie. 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 Maryjo, Matko Miłosierdzia,
Módl się za nami.
Święty Józefie,
Módl się za nami.
Święta Siostro Faustyno,
Módl się za nami.
Święty Janie Pawle drugi,
Módl się za nami.
błogosławiony księże Michale Sopoćko,
Módl się za nami.
Moi kochani, Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Na jej zakończenie przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Moi drodzy, cieszę się bardzo, że tak liczną grupą możemy tutaj gromadzić się w naszej kaplicy, tak jak zwykle uśmiechnięty ojciec Łukasz nasz, tak wywołany do odpowiedzi. <laughs> Tak, ksiądz Łukasz będzie pokazywał. Także przyjechaliśmy z różnych stron naszej ojczyzny i nie tylko, ponieważ jest kilka osób, które pracują, które pracują poza granicami naszej ojczyzny. Dlatego tym bardziej cieszymy się, że ta nasza modlitwa, to wspólne bycie w tym miejscu jeszcze bardziej umacnia nasze więzi, <laughs> nasze relacje jako tej naszej rodziny Różańca bez granic. Dlatego pozdrawiamy wszystkich bardzo serdecznie. Pamiętamy o Was w naszych modlitwach codziennych, nawet w czasie mszy świętej. Dzisiaj ksiądz Łukasz, ksiądz Bogdan, ksiądz Adam. No ja też tak skromnie powiem, że modliliśmy się <laughs> w intencjach nas wszystkich, członków Różańca bez granic. Dlatego życzymy Wam pomyślności. Ksiądz Łukasz wyrywa się, bo chce coś powiedzieć. Oddaję mu mikrofon.
Tak, ja, ja chcę powiedzieć, że dzisiaj ksiądz Piotr ma, ma urodziny i myśmy się modlili właśnie też za niego i na pewno wy też będziecie o nim pamiętać dzisiaj w modlitwie. Także niech mu Pan Bóg błogosławi. Życzymy, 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 życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi.
Bóg zapłać, Bóg zapłać z całego serca za modlitwę i chyba nie można sobie piękniejszych urodzin wymarzyć, jak właśnie z naszą wielką, różańcowo bez granic rodziną. <laughs>
Tak, bardzo, bardzo się cieszymy, że brawo. Wszystkich Was bardzo pozdrawiamy, życzymy Wam dobrego popołudnia i zapraszamy. Dzisiaj o dwudziestej drugiej będziemy mieli transmisję tutaj z kaplicy, więc jak chcecie, to Was bardzo gorąco zapraszamy, a wszystkich pozdrawiamy. Jeszcze tylko jedno mi się przypomniało, jest z nami pani Renia, jest tutaj, o właśnie, niech się pani pokaże, pomacha do nas, tak. Pani Renia jest tutaj niedaleko, w Lądku Zdroju, no i usłyszała właśnie, że my jesteśmy tu w Długopolu i postanowiła do nas przyjechać chociaż na chwilę. Bardzo się cieszymy, oby więcej było takich też różnych odwiedzin spontanicznych. Zapraszamy Was, jeśli ktoś jest blisko Kotliny Kłodzkiej, Długopola, to zapraszamy, przyjeżdżajcie. No to żegnamy Was, bo my teraz będziemy słuchali konferencji księdza Piotra. Z Panem Bogiem, do zobaczenia, ja jeśli Bóg da.
Serce pozdrawiamy z Panem Bogiem.